Dziwne zachowanie Viki Gabor za kulisami Sylwestra. Było zamieszanie. Choć większość artystów była na miejscu od dawna, Viki Gabor pojawiła się w katowickim Spodku na Sylwestrze z dwójką dopiero po północy. Zaśpiewała na scenie, pozowała niezbyt chętnie do zdjęć. Co jeszcze się działo za kulisami Sylwestra TVP? Tuż po świętach w mediach pojawiła się informacja o domniemanym ślubie Viki Gabor. Bogdan Trojanek, znany muzyk romski, zasugerował, że młoda artystka wzięła ślub zgodnie z tradycją romską z Giovannim, wnukiem Trojanka. W rozmowie z Dzień Dobry TVN muzyk podkreślił, to nie jest koniec, to jest początek. Według tradycji to wesele musi być pięciodniowe, więc to się tak nie skończy. Najpierw emocje opadną, a później jeszcze zaskoczymy wszystkich. Sama Viki Gabor odniosła się do tych doniesień jedynie raz, wyjaśniając, że obecnie jest zaręczona. Warto zaznaczyć, że ślub zgodny z tradycją romską nie ma mocy prawnej, co wywołało dodatkowe spekulacje wśród fanów i mediów. Sylwestrowa metamorfoza Viki Gabor. Viki Gabor była jedną z gwiazd tegorocznego Sylwestra z dwójką. Na scenie pojawiła się dopiero po północy. Artystka wystąpiła w panterkowym płaszczu, miała też różową perukę, w której wyglądała niczym Nicki Minaj. Stylizacja wywołała spore zaskoczenie i była szeroko komentowana w mediach społecznościowych. Viki Gabor unikała rozmów z dziennikarzami za kulisami imprezy. Wyjątek stanowił jedynie dziennikarz jednej ze stacji radiowych. Rozmowa dotyczyła jedynie spraw zawodowych i musiała być powtórzona, bo menedżer artystki nie nacisnął przycisku nagrywania na telefonie. Artystka zapozowała także do zdjęć, jednak nie zdecydowała się na szersze wypowiedzi. Nic dziwnego, wiadomość o zaręczynach i prawdopodobnym ślubie 18-letniej piosenkarki wywołała burzę w sieci. Część ludzi brała informację o zaręczynach za niewiarygodną plotkę. Występujący w sylwestrowym koncercie Piotr Kupicha dopytywał się nawet faktu, czy ta informacja w ogóle jest prawdziwa. Dlaczego Viki Gabor unika mediów? Po ogłoszeniu zaręczyn Viki Gabor wyraźnie ograniczyła swoją aktywność medialną. Sylwestrowa impreza była jedną z nielicznych okazji, kiedy pojawiła się publicznie, jednak jej niepewne zachowanie za kulisami wskazywało, że po prostu nie chce rozmawiać o swoim życiu prywatnym.
Wydawała się też smutna i zmęczona, ożywiła się tylko, gdy opowiadał o swoich planach zawodowych. Po sesji zdjęciowej z okazji Sylwestra z dwóją Viki oddaliła się ze spotka, rezygnując z after party dla artystów.